Siema. Dzisiaj Geotastic, czyli taka jakby alternatywa GeoGuessra dla ludzi, którzy nie chcą kupować po prostu sobie premium. Zagramy sobie dzisiaj bardzo nietypowy tryb, czyli Chaotic Cataclysm. Jest on bardzo dziwny, zresztą zaraz zobaczycie. Zaczniemy sobie pierwszą grę. Musimy zgadnąć flagę. Wydaje mi się, że jest to flaga jakiejś z tych wysepek. Moim takim strzałem będzie to. Nie. Może to są te wysepki, a może to jest na przykład coś w Oceanii. Tego nie wiem. Montesar raczej nie. Mamy szybko, nie wiem, Anguilla. A, Falklandy, no to muszę pamiętać. Muszę zapamiętać sobie, że to jest flaga Falkland, to jest flaga Bangladeszu. Bangladesz to jest ten kraj bodajże. Tak jest. No, więc tak to wygląda. Teraz musimy na przykład zgadnąć. Będą takie kółeczka na mapie. Oj, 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 oj. Na południe jesteśmy odwróceni. Zdarzało się do tej pory mi, jak grałem se, tego, że byłem na północ zazwyczaj odwrócony. I teraz jest ciężej. Jak miał stawiać, no to stawiałbym jakąś... Nie wiem, tak szczerze ciężko jest postawić. Może coś w RPA? Nie, to po prostu Gwatemala. Myślałem, że Meksyk jeszcze. No dobra. No tu to fail. Jak sama nazwa wskazuje, back to start. Czy tu możemy się poruszać? Nie możemy, ja nie możemy się przybliżać. Nie mam pojęcia. To jest lotnisko. Dajmy, że Polska. Może Niemcy. Malta, czyli takie lotnisko jest na Malcie. Podejrzewam, że po prostu na Malcie. Tu możemy się ruszać, nie możemy też przybliżać, ale to nam raczej też nie podpowie. Możemy sobie strzelać. Dajmy, że jesteśmy w Polsce. Nie, może gdzieś tu. A może tu? Lub tu? A, byliśmy w Rumunii. Znaczy jakbym strzelił trochę niżej w Polsce, to bym się zmieścił w tym kółeczku. Kurde. Gabon. Ale czy ja trafię w Gabon? Za pierwszym razem?
Trafiłem w Gabon. Tak bałem się, czy trafię w Gabon. Czy na przykład nie trafię w Kongo, czy Demokratyczną Republikę Konga. W Kongo lub w Angolę, ale trafiłem w Gabon. Na szczęście. O Boże, nie wiem, czego to jest flaga. Muszę podszkolić się z flag. Będzie w przyszłości odcinek z flag, ja się tych flag podszkolę, tych co nie umiem. A to nie wiem, co to jest. Strzelę, że będzie to... Nie wiem, może tu... To nie, to nie będzie Jemen. Nie wiem. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Nie wiem, może Malawi jakieś. Ej, ja serio nie wiedziałem, jaka to jest flaga. Strzeliłem w Malawi, bo nic mi innego tu nie pasowało do tych krajów. Teraz to się sam zdziwiłem. Wybrzeże. Dziwne, jakieś rozpikselowane tutaj. Mogę przyjrzeć na miasto? W sumie to mi nic nie da. O, stadion. Nie poznaję tego stadionu. Mówi mi coś... Nie wiem, dajmy, że może Włochy? Nie. Takie wybrzeże, stadionik i widok satelitarny oczywiście. To nie wiem, może jakaś Grecja? Senegal to był stadion w Dakarze. Nie wpadłem, że to jest Dakar. Tak samo jak nie wpadnę, co to jest. No, plaża jest. Tylko to nie jest Polska. Choć nie, to nie będzie Polska. To morze jest zbyt ładne na Bałtyk. Damy, że to są po prostu jakieś Stany Zjednoczone, ale nie wiem. Nie mam pojęcia, co to jest. Dam, że Hiszpania. Albo Francja. RPA. No nie wiedziałem, co to jest. A ten tryb jest ogólnie taki powalony właśnie. Musimy zgadnąć lokację. Słońce jest gdzieś tu. Myślę, że możemy być gdzieś w przykład w Argentynie, ale to jest czysty taki mój strzał. Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Ciężko określić po tych. Nie, byliśmy w Meksyku. Kurde. To słońce nie dało się tak dobrze określić po słońcu. Gdyby dało się określić, to bym wiedział, że nie jesteśmy w Argentynie. No dobra, pierwsza gra za nami. Zagramy, myślę sobie, jeszcze ze dwie, więc kolejna gra. No i co to jest? Nie wiem, może jakaś Polska? Nie wiem, no to dam Litwę. Irlandia to była. Nie wpadłem też na to na pewno. O, pustynnie, bardzo pustynno. Chociaż tutaj... Nie wiem, co to jest dokładnie. Możemy przybliżać.
Mój typ to jest jakiś Izrael. Nie, to był Zjednoczone Emiraty. Ale tak mniej więcej, no nie jestem jakoś zły, bo podobne te klimaty tam są. Okej, to jest znowu jakieś potencjalne gówno. Dajmy tą Polskę, bo czemu nie? Czemu nie? Nie wiem, może jakaś Litwa, Estonia, Czechy, czyli znowu gdybyśmy my dali bardziej tutaj Wrocław, to byśmy trafili z tą jakby tym obszarem, żebyśmy zaliczyło nam. No i znowu satelitarne zdjęcie. Czwarta runda i czwarta runda ze zdjęciem satelitarnym. Nie wiem, co to jest. Pola. Strzelamy znowu. Aha, to ma być kraj. Jezus, Holandia. Czemu same zdjęcia satelitarne są? Ej, ja chcę różnorodność, żeby było na filmie. No, jak będą w tej rundzie same zdjęcia satelitarne przez 10 rund, to pewnie ją wytnę, no ale na razie zostawmy. Co to jest? Nie wiem. Może jakieś Włochy? Francja, Hiszpania. Nie mam pojęcia, co to jest. Co to było? Tajwan, o Boże święty. O, w końcu coś innego niż zdjęcie satelitarne i możemy przybliżać. No, blacha jest żółta. Czy my jesteśmy naprawdę w... Nie no, północna półkula to wiemy. Z taką blachą? Nie, to nie może być. Nie wiem. Po prostu żółta blacha mi się skojarzyła. No to mógł być też Izrael. Nie pasował mi klimat totalnie do Holandii. W Izraelu też są żółte blachy, no. Okej. Tu się nie ruszamy i nie wiem, nie znam tych słupów. Fale, że to jest gdzieś tu, tu, może tu, bardziej tu, kurde, to było w Norwegii gdzieś u góry.
A, znowu pustynia, dam znowu, że to są Emiraty. To może tym razem Izrael. A, tym razem to była Tunezja. Super. To ono jest totalnie do uwalenia. Jezus, co to było? Dobrze, to była Syria, tak myślałem. Czy to jest Syria? Ale akurat znałem. Chwila, chwila, chwila. Takie coś miał chyba Mozambik, co nie? Tak. Dzięki bardzo. Druga runda za nami. Większość to były zdjęcia satelitarne, ale zagramy sobie jeszcze jedną. Ostatnia runda w tym filmie. Możemy przybliżać, możemy przybliżać, ale jednak się nie ruszamy. Doktor Juan albo Juan, nie wiem, raczej Juan. Z takimi klimatami. Mimo. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może auto mi coś podpowie, nic mi nie podpowie. Abaca. DRD. Dam, że to jest, nie wiem, Argentyna. Kurde, Urugwaj, blisko. Dobrze, dobrze myślałem, dobry tok myślenia. Dobra, to jest jakaś Skandynawia. O Jezus, tylko że trafimy w tej Skandynawii. Dajmy, że tu, może tu, tu. A może to w ogóle jest, nie wiem, Islandia. Dobrze, trafiliśmy na Islandię. Okej. Ruszamy się i musimy zgadnąć kraj. Dobra. To się może udać. Mamy tylko minutę na to. Czy ja tam widziałem żółtą blachę? Pokaż mi to. Żółte. To jesteśmy w Izraelu. Dziękuję. O matko boska. Białe auto. Ale nie, no nie, raczej nie jest Boliwia. Znaczy damy Boliwię, bo tam jest głównie białe auto, ale... No właśnie. To tak nie działa, to tak nie działa. No nie wiem, co by tu dać. Słońce, no nie wiem nawet, gdzie jest słońce. A dajmy sobie taką jakąś Grecję.
No to dawaj, Czarnogóra. Jezus, to chyba Kosowo w ogóle było, co ja dałem. Tak. Przepraszam wszystkich. Wiem, że tu nikogo nie ma z Czarnogóry, ale dałem Kosowo zamiast Czarnogóry. Ale to było Chile, czyli myśl tą Boliwią nawet nie była taka zła. Tam to już potem były czyste strzały. To jest Cypr. Nie, czekaj, który to jest Cypr? To jest Cypr. Jesus, tam walnął, to bym się tak skompromitował. Ruszamy się, nie ruszamy się, ani nie przybliżamy. Klimaty takie, no, północna. No, pff, nie wiem, może Stany, Kanada. Też nie, nie mam pojęcia. Jakbym mógł przybliżać, to może po tym znaku bym coś wywnioskował. Dajmy jeszcze po prostu ruskich. To nie wiem, może jakaś Norwegia tego. A, Ukraina. Ukraina. To była Ukraina. Dobra. To też raczej jest Ukraina. Tak, to jest jakby trochę, trochę czerwone. O Jezus Maria, nie ma granic, błagam. Jest. Dzięki, ale to byli Ruscy. Nie trafiłem. Przepraszam, że powiedziałem jest, ale myślałem, że trafiłem, bo nie zauważyłem, że tu pisze failed, po prostu przybliżyło mnie jak zawsze na to. To byli Ruscy, pomyliłem Ruskich z Ukrainą. Bardzo wszystkich przepraszam. KRLD. Korea Północna. Tak jest. Ok, runda 9 na 10 to jest Egipt, bardzo prosty kraj. Tu jest Egipt. Ok. I ostatnia runda w tym odcinku. O shit. Dałbym coś z Oceanii, tak szczerze. Jakieś Suwa, Fidżi, nie? Nowa Kaledonia, dawaj. To może Wallis i Futuna. Nie? Co to było? Turks i Caicos. Ciekawie, ciekawie. No dobra. To by było na tyle. Dzisiaj taki przeglądowy odcinek z tego trybu. Jak chcielibyście więcej, to możecie napisać. Albo jak chcielibyście, żeby z kimś to było. No, co ja jeszcze mam więcej do powiedzenia? Nic. Trzymajcie się. Cześć.